Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, ja tak właściwie z woli zapytania o część opisową sprawozdania, strona pięćdziesiąt sześć łamane przez dziewięćdziesiąt trzy. Ja myślę, że to są pytania porządkowe, ja bym je tak nazwała, odnośnie naszej raciborskiej oświaty.
I naszym, naszą piętą achillesową, jeśli tak można nazwać, jest szkoła numer sześć w Raciborzu Sudole. Utrzymywanie szkoły, i to mówię to głośno, dlatego że mieszkańcy Sudoła o tym wiedzą, utrzymywanie szkoły y, jest tylko dlatego, że nie ma y, pomysłu w tej chwili, co z tym budynkiem zrobić. Próbowaliśmy tym budynkiem zainteresować Państwową Wyższą Szkołę Zawodową, kierunek rolnictwo. Nie udało się, zresztą szkoła ma problemy z otwarciem takiego kierunku, złożyła ponowny wniosek. Próbowaliśmy y, y, zainteresować siostry w celu y, y, zorganizowania tam przedszkola, siostry z Pogrzebienia, bo powiat ma takie potrzeby, powiat ma potrzeby w kierowaniu, miejsc nie ma, ale no, siostry byłyby zainteresowane pod warunkiem, gdyby się gmina zaangażowała mocno finansowo, a to już było za, raczej dla nas trudne.